Witam Państwa po urlopowej przerwie. Czas na relację z budowy. Zmieniam kadr, pokażę Wam, co robimy nowego. W budynku 128E zakończyliśmy w całości prace elewacyjne. <clears throat> Kończymy balustrady. Zdążyła przed zimą jeszcze wyrosnąć trawa w ogródkach, także teren z tej strony jest wyczyszczony. Mam nadzieję, że wiatr, który jest dosyć intensywny teraz, aż tak nie pokrzyżuje tego, żebyście nie słyszeli tego, co mówię. To już słupki ogrodzeniowe też zmontowane. To jest ostatnia część, która nam została do wybrukowania. Mamy przygotowane już krawężniki. W tym miejscu będą garaże stawiane, które już się produkują i są zamówione. Elewacja frontowa też już jest zakończona. Teren, który był przygotowany pod prace ziemne, to te prace już są daleko zaawansowane, bo mamy zrobioną płytę fundamentową pod kolejny budynek z 600 ton betonu, 50 ton stali, duże ilości, dobrze zabezpieczone. To jest garaż podziemny i skrzynia fundamentowa. Kolejny budynek taki sam jak ten, który tu robimy. Póki co go nie sprzedajemy tego kolejnego, tylko betonową skarbonkę robimy <laughs> sobie. W tym miejscu po zakończeniu tego budynku zrobimy stropik, będzie można ten teren obsypać. No i w tym miejscu dokończyć drogę wjazdową i parking przed budynkiem. We wszystkich mieszkaniach mamy już wykonane tynki. Dzięki temu etap siódmy z harmonogramu został zakończony. Czekamy na odbiór z inspekcji zleconej przez bank z rachunku powierniczego, abyśmy mogli otrzymywać transze wpłacone przez klientów, bo to pewnie część z Państwa wie, część nie. Działa to w taki sposób, że pieniądze przelewane deweloperowi przekazywane są na mieszkaniowy rachunek powierniczy. Ja nie mogę z nich korzystać, dopóki konkretnego etapu nie odbierze firma audytorska zatrudniona przez bank, więc tego etapu właśnie żeśmy dokonali siódmego, na ten odbiór czekamy. W tym etapie była elewacja, tynki, wylewki, instalacja CO, podłogowa, elektryczna. Kotłownię już też mamy. Kotłownię już też mamy wykonaną. Czekamy na zabudowę licznika gazu i odpalamy maszynerię, a z kolejnych etapów, z etapu ostatniego, ósmego, wykonaliśmy już windę. Czekamy na odbiór z Urzędu Dozoru Technicznego, ale winda w budynku już jest. Garaże zamówione, produkują się, ale jeszcze Jeszcze ich u nas nie ma. Jeżeli chodzi o prace brukarskie i związane z zagospodarowaniem terenu, to myślę, że to w 60% jest zakończone. Płytki w mieszkaniach. A szacuję, że to będzie gdzieś może w 60% zakończone. Także teraz będzie jeszcze dużo, dużo takiej żmudnej dłubaniny i wykończeniówki, ale cieszę się, że mamy właśnie budynek zamknięty, otynkowany i że te prace będzie można w ciepłym budynku prowadzić właśnie w zimę.
Jeżeli chodzi o aspekty biznesowe, to w ostatnich 2 tygodniach kolejne 3 mieszkania się sprzedały, czy zostały sprzedane. Ten kredyt dwuprocentowy faktycznie zwiększył znacznie liczbę transakcji na rynku, ale nie tylko wśród tych konsumentów, którzy kupują mieszkania dla siebie, ale również wśród inwestorów, którzy po prostu wcześniej może mieli taką postawę wyczekiwania, zobaczymy, może ceny spadną, może nie, a teraz ceny ani nie spadły, tylko rosną i generalnie to pobudza rynek do kupna. Zostało nam 7 mieszkań do sprzedania w tym budynku, także w zasadzie ostatnie sztuki, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to podam link do oferty. Do wynajęcia w poprzednim skończonym budynku zostało mieszkań 8, jeżeli się nie mylę, także też ostatnie sztuki, gdyby ktoś chciał na tym osiedlu jako najemca zamieszkać. No to tyle. Do zobaczenia, do następnej aktualizacji. Trzymajcie się, cześć.
I jeszcze małe postscriptum, bo zapomniałem dodać ważnej informacji. 200 metrów przede mną, czyli nie tam, gdzie stoi to auto i domki, tylko jeszcze dalej. W oddali widzicie taki wał z czarnej ziemi. Są rozpoczęte prace drogi Pszczyna-Racibórz. To jest droga, która znacznie polepszy funkcjonowanie komunikacji w Rybniku, ale da też dodatkowy węzeł w pobliżu dla mieszkańców osiedla. Ta droga super łączy się z centrum oraz z autostradą, także będzie to dodatkowy atut tej naszej lokalizacji, a równocześnie jest na tyle daleko oddalona od budynków, które robimy, że nie będzie tworzyć przeszkód akustycznych. Także komunikacja będzie lepsza.